Nie mutuj się, Dejvid, może twoja mama przyniesie inspirację na naszemu przedsięwzięciu.
Dokończę tą mapkę i idę.
<laughs>
<clears throat>
Powiedz, że kumpel nie ma kogoś na kopa w Minecrafcie.
Kumpel nie ma na kopa kogoś w Minecrafcie, muszę dokończyć. pięć minut max. Już to kończymy.
No nie powiedziałbym, Dejvid, ale matkę w chuja robisz. Ja na przykład uważam, że nie wiem, co się dzieje.
No nie siedź tu no.
<laughs> Zaczyna się. Chuj.
Ale jest dopiero dwudziesta trzecia dziesięć, co ona się tak przypieda? Przecież ty masz szesnaście lat.
Bo jutro jakaś klasówka z polskiego jest. A to i tak streama, z... a nie mówię nawet.
<laughs> Piątkę dostaniesz w każdym razie.
No.
<laughs> No to powiedz, że jesteś gotowy.
No a której ta klasuwa?
Wyuczony jak orzeł.
Jestem gotowy na klasówkę.
A powiedz, że jak nie dostaniesz piątki, to możesz tydzień nie grać i że jesteś mega gotowy. To taki ryzyk fizyk trochę.
Jak nie dostanę piątki, to tydzień nie będę grać, dobra?
Dobra. Dobra.
Tomorrow.
A właśnie, Dejvid, co dostałeś z polskiego?
Jedynkę.
<laughs>
Kurwa.
Dobrze.
Nie przejmuj się, Dejvid.
Wiecie, ale tylko dlatego, bo było półtorej minuty na odpowiedź. I każdy miał w innej kolejności, się nie dało.